Ostatnio, słuchajcie, tak po prostu sobie przeglądałem, jakie to ja ciekawe datapaki mam schowane na swoim komputerze. No i oczywiście trochę tego jest, jako że jak dobrze wszyscy wiecie, Zetie jest maszyną do robienia datapaków. I w zasadzie duża część z tych datapaków, jak się okazało, jest w ogóle nigdy przeze mnie niewykorzystana. Ani w żadnych nagrywkach, ani w niczym. Tak po prostu sobie leżą i czekają na jakieś lepsze dni. I słuchajcie, dla jednego z tych datapaków lepszy dzień nadszedł dzisiaj, albowiem na takim sobie właśnie zagramy. I co to za datapack? Co to za datapack Zetie? Słuchajcie, datapack ten wprowadza jedną bardzo prostą zmianę, a w zasadzie jedną bardzo prostą zasadę. Mianowicie, słuchajcie, jeżeli pójdziemy sobie na przykład tutaj na dół, zeskoczymy, a w zasadzie bardziej spadniemy i popatrzymy się na jakiegokolwiek moba, to dzieje się to. Dokładnie tak. <laughs> Dzieje się to. Nie możemy się patrzeć na żadne moby, bo jeżeli to zrobimy, to automatycznie zostajemy przyteleportowani gdzieś na drugi koniec naszego świata. I oczywiście takie coś jak patrzenie czy nie patrzenie na moby, no to jest rzecz, na którą nigdy byśmy raczej nie zwrócili uwagi, jeżeli wiecie, o czym mówię. Natomiast tutaj będziemy musieli na to zwracać uwagę. Musimy się patrzeć, czy nie patrzymy się... Jezu, musimy się patrzeć, czy się nie patrzymy, tak? Musimy zwracać uwagę, czy się czasem nie patrzymy na jakiegoś moba, czy nie jesteśmy blisko patrzenia się na jakiegoś moba, bo jeżeli to zrobimy, no to popatrzymy się na zombiego. To zwyczajnie zostajemy tak jak teraz wyteleportowani. Gdzieś w losowe miejsce. I to jest o tyle nieprzyjemne, że znowu się popatrzyłem na zombiego, super, że o ile, nie wiem, na przykład coś zaczynamy sobie budować i zostaniemy nagle wyteleportowani, no to już nie wiemy, <laughs> gdzie to jest. Nie możemy tego dalej budować. Także jestem w bardzo niekomfortowej sytuacji, bo wszędzie są świnie i możecie sobie ode mnie iść, bo nie chcę się na was patrzeć. Popatrzyłem sobie się właśnie na jakieś ryby, czy coś takiego, czy squidy, także wiecie, jak to ciężkie. Nawet nie widzę mobów czasami, na które się patrzę i się na nie patrzę. Ach, jakie to jest irytujące. Także musimy uważać na absolutnie wszystko. Nie możemy się nawet patrzeć tutaj, bo tutaj są squidy chociażby. Tak, i jak zauważyliście, teraz mi nie złapało tego squida, a to dlatego, że byłem dalej niż 16 kratek od niego. Także żeby nie było, jak gdzieś są moby tam daleko na szczycie tej górki i ja na nie się popatrzę, to mi ich nie wyłapię, bo są po prostu za daleko. Ten dystans jest jeszcze krótszy, na przykład pod ziemią, ponieważ pod ziemią jest to ustawiony, jeżeli tam jesteśmy na 8 kratek, także wówczas nie powinno nam tego w ogóle prawie nigdy triggerować, chyba że bezpośrednio spotkamy jakiegoś creepera, czy też nietoperza, od których się roi w tych jaskiniach.
Super, chciałem pokopać kobla, tu tylko dioryt. No god damn it, nic ciekawego, sam dioryt. Natomiast udało nam się znaleźć również żelazo. No dobra, w sumie nie będę narzekał. I tak będziemy potrzebowali jakiegoś węgla, żeby to przepalić, czy coś takiego, nie wiem. Nie znam się, przecież nie gram tak dużo w Minecrafta. Ale przede wszystkim przydałby nam się najpierw kamienny kilof, żeby to sobie wydobyć. I przy okazji nie patrzmy się nigdzie, gdzie nie powinniśmy się patrzeć. Tam jest squid i prawie się na niego spojrzałem, bo ja naprawdę chcę te żelazo. Zależy mi na nim i to tak w zasadzie bardzo mocno. Także chciałbym sobie zebrać. Dziękuję, dziękuję. Bardzo szybko. I teraz dopiero za jego pomocą, a w zasadzie za pomocą kobla możemy sobie zrobić jakiś piecyk. I do tego piecyka wrzucić sobie żelazo, które przypalimy sobie w zasadzie tylko drewnem. No dobra, już nie potrzebujemy tego węgla czy niczego takiego, jakoś się obejdziemy. Tylko musimy się też obejść bez patrzenia się za nas, bo tam są squidy i sobie bardzo kulturalnie pływają. Mam nadzieję też, że słuchajcie, nie okaże się, że tutaj jest cave jakiś i w środku łazi zombie, bo jeżeli się popatrzymy nawet przez bloki, no to nam może tego zombiego wyłapać i nas teleportuje w losowe miejsce. Także generalnie musimy się bardzo mocno pilnować. Jakby ktoś się zastanawiał, czy nie łatwiej się patrzeć do góry cały czas. Teoretycznie tak, okej. Teoretycznie niby mogłoby być to łatwiejsze, ale też nie widzimy, co jest dalej niż 5 kratek od nas. Także to jest trochę niewygodne. Z kolei w dół jakbyśmy się spojrzeli, to tak jak mówiłem wcześniej, tam mogą być cave'y, w tych cave'ach mogą być moby, spojrzymy się na te moby w cave'ach. No i tyle z naszego w zasadzie nieteleportowania się przez dłuższy czas. Natomiast jeszcze, słuchajcie, nie tyle z naszego żelaza, ponieważ ono kończy się przepalać, zaraz będziemy mogli sobie zrobić jakieś narzędzia. Jak już mamy narzędzie, to pojawia się podstawowe pytanie, jak ja mam sobie do cholery zrobić coś do jedzenia. <laughs> Bo bez kitu, naprawdę, poszedłbym sobie wziął... Jezu, popatrzyłem się. Wziąłbym sobie te rybki, które pływają w tej rzeczce, czy coś takiego. Poszedłbym sobie, znalazł jakąś fajną świnkę i ją zatłukł. Tylko wiecie co? W tym wszystkim jest jeden mały problem. Musimy się popatrzeć na te moby, żeby je zabić. I tak się składa, że nie możemy tego robić, bo się wtedy wyteleportujemy i nawet nie zdążymy ich zabić. Także jeden wielki minecraftowy paradoks. Także musimy znaleźć sobie inną alternatywę i musimy wykombinować, gdzie tutaj może być cokolwiek do jedzenia. Oczywiście możemy sobie zrobić nasionka i nie wiem, coś tutaj do tych nasionek dorzucić, żeby nam to wszystko fajnie urosło. Natomiast tym czymś najpewniej musiałby być bone meal, a żeby zrobić bone meal, potrzebujemy kości, a żeby zdobyć kości, musimy zabić szkieleta.
A tego nie możemy zrobić oczywiście, bo musimy się na niego wtedy popatrzeć. Więc no, nie do końca wiem, co robić w tej sytuacji. Chyba że wymyślimy lepszy sposób na zabijanie mobów. I mam już taki pomysł. Dobrze się składa, bo słuchajcie, mam trochę drewna, żeby sobie zrobić crafting. I mam trochę żelaza, żeby zrobić sobie wiaderko. Jeżeli myślicie o tym, o czym ja myślę, to tam znajduje się źródełko lawy, po które właśnie w tej chwili sobie idziemy. A po co nam to źródełko lawy? Otóż sprawa jest bardzo prosta, po prostu, no za chwilę w sumie zobaczycie, co ja tutaj <laughs> zamierzam zrobić. A to, co zamierzam zrobić, jest, myślę, całkiem ciekawe. Zbierzemy sobie to, proszę bardzo. Skopiemy się trochę niżej, minimalnie niżej. Dziękuję bardzo. Zejdziemy sobie jeszcze tutaj, jak da radę. No i pójdziemy sobie do tych krówek. Oczywiście to wszystko nie patrząc się na nie, bo jak się na nie popatrzymy, to będzie mocno słabo. I teraz musimy zrobić to bardzo szybko, bardzo prosto. Musimy zrobić... Nie chodź, krowo, nie chcę się na ciebie spojrzeć. Musisz stanąć w miejscu. Proszę, stań w miejscu. Nie stanie w miejscu. O, dobra. Teraz robimy tak. I czekamy. Dziękuję bardzo. <laughs> Oficjalnie mam 200 IQ. Oczywiście zrobimy sobie tak więcej, żeby mieć więcej żarcia i robi nam się noc. Na szczęście, wiecie, Zetie jest bardzo mądrym człowiekiem i ma gamę ustawioną na 1000%, także apparently jestem cheaterem, jak się od niedawna okazuje. A tak serio to uważam to za absolutnie niezbędnik osoby nagrywającej, także proszę się z tym nie kłócić. Tak jak kłócić się z nami nie będzie ta krówka. I te fantomy. To było akurat ciekawe, okej, oficjalnie możemy już zawsze uciekać przed fantomami, bo jak się na nie spojrzymy, to po prostu nas gdzieś wyteleportuje. Chodźcie tu, krowy. Jezu, nie! Tam była trawa, nie przewidziałem tego. Spłonę, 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 spłonę. Pamiętacie ten fragment, w którym mówiłem o tym, że Zetie ma 200 IQ? Zapomnijcie o tym, to już się chyba nie sprawdza jednak. W każdym razie no, my musimy wykombinować coś, co możemy zrobić w tę ciemną noc. I najlepszą metodą by było faktycznie nie patrzenie się na moby. Chociaż to nie jest głupie, wiesz co, to naprawdę nie jest głupie, bo jak idzie sobie taki creeper akurat, to chyba lepiej się na niego spojrzeć i już się gdzieś wyteleportować z dala, niż wchodzić nie wiem, w jakąś sprzeczkę z tym creeperem, to nie jest zbyt dobry pomysł mimo wszystko. Jak na złość akurat wszędzie są moby. Jak ja nie mogę się patrzeć na moby, to są wszędzie, dosłownie. Ale jak na przykład, nie wiem, chcę sobie pograć na luzie i pozabijać trochę mobów dla expa, to już nigdzie ich nie ma. Typowy Minecraft. Tak za każdym razem. I tutaj jest łóżko. I możemy do łóżka wejść. I nikt nam tego nie zabroni zrobić. Ale już słyszę, że idzie do mnie zombie, także musimy szybko wstawiać, także mam nadzieję, że się szybko obudzę. I dobra, nie patrzymy się... Idź precz, mały skubańcu. Nie patrzymy się na żadne moby. Ja się tu schowam, nie patrzę się na ciebie. Otworzę sobie skrzyneczkę i mam ziemniaki. Super, mamy pyrki, pyrki, pyrki i kwiatek.
Dzień dobry, pszczółki. Normalnie zapewne bym się nacieszył waszym widokiem trochę bardziej, ale może nie dzisiaj. Wiecie co? Dzisiaj jednak nie wejdziemy sobie w interakcję. Dzisiaj Zetie sobie zbiera drewno już któryś raz. Ja naprawdę nie wiem, jak to jest, że w każdym wyzwaniu datapakowym, które robię na swoim kanale i właśnie zrobiłem dwa <laughs> crafty. Właśnie otworzyłem crafting tylko po to, żeby zrobić w nim crafting. Jezu, jestem głupi. Ale słuchajcie, naprawdę nie wiem, jak to jest, że dosłownie nie umiem zaliczyć samego wyzwania, które sam sobie postawiłem na własnym datapacku. Nigdy mi się to nie udaje, jeżeli jeszcze tego nie zauważyliście. Dosłownie nigdy. <laughs> Nie no, nadal mnie rozwaliło to z tym craftingiem. Ja już po prostu osiągnąłem, słuchajcie, ten poziom, że mnie moje własne datapaki przerastają. Tak jak w zasadzie przerasta mnie ten zombie, który do mnie idzie, bo nawet się nie mogę na niego popatrzeć. Dobra, musimy coś wykminić. Mądrego. Mam plan. Polega on na tym, że zrobimy sobie tak. <laughs> Haha. Ale go właśnie okiwałem pięknie. Dobra, słuchajcie, teraz zbierzemy sobie jeszcze trochę tego żelaza, żeby mieć na jakieś wiadereczka czy coś takiego, bo apparently są one bardzo przydatne w tej gierce. No i oczywiście pójdziemy sobie jeszcze trochę pokopać, bo w sumie mamy taką możliwość. To wszystko zrobimy oczywiście mijając niezliczone zastępy strasznych pająków i jeszcze gorszych nietoperzy, które latają tak, że nawet nie wiesz, czy niechcący na nie się nie spojrzysz. Tylko dobra, bo tutaj mi wychodzi jaskinia na górę, a nie o to mi chodzi. I co tu się dzieje? Co to za nielegalne rzeczy w Minecraft? Proszę. Usuńcie to, naprawdę. Dobra, ja sobie tam wyjdę w sumie. Co tam się dzieje takiego ciekawego? Aha. Aha. Fajne źródełko. Dzień dobry, krzyż w Minecraft to znak boski przecież jest. A co ja tu znalazłem? A dzień dobry, co to? Takiego ciekawego, chyba znaleźliśmy sobie opuszczone kopalnie, w których są szkielety, które do mnie strzelają. <laughs> Co nie jest dobrą wiadomością. To jest chyba najgorsza rzecz z tych wszystkich możliwych rzeczy tutaj. Nie możemy się nawet na szkieleta spojrzeć, który do mnie napierdziela. Idź sobie. <laughs> W zasadzie na nic nie możemy się spojrzeć. Możemy sobie tylko łazić jak te ślepe dzieci, które nie wiem gdzie łażą. Cześć szkielecie, idź sobie. <laughs> Jak on pięknie utknął tutaj w ogóle i do mnie strzela. I to nie jest dobry znak, bo ja się chyba jednak tutaj zgubiłem. Dzień dobry! Dzień dobry! Do widzenia. Także to by było w zasadzie na tyle w tym odcineczku. Oczywiście dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!